Dzień dobry, Adam Pachura. Witam Państwa w programie Rozmowa na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest burmistrz Bielawy, doktor Andrzej Hordyj. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, czas na podsumowanie minionego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To był najbardziej inwestycyjny rok w historii.
To prawda, plan, który zamykał dwa tysiące dwudziesty piąty rok, mówił, że inwestycje osiągną poziom stu jedenastu milionów złotych. Oczywiście w tej chwili podliczane są wszystkie faktury i z pewnością ta kwota może nie do końca osiągnie pełny poziom, natomiast no, plan sto jedenaście milionów naprawdę dotychczasowe rekordy mówią o pięćdziesięciu, pięćdziesięciu kilku milionach, więc to jest no, bardzo duża wartość. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie wysoka skuteczność w zdobywaniu środków zewnętrznych. dwa tysiące dwudziesty piąty rok to również właśnie rekordowy pod tym względem, aż siedemdziesiąt jeden i pół miliona środków zewnętrznych, krajowych z Unii Europejskiej na różnego rodzaju działania, głównie infrastrukturalne. I to, co mieszkańcy obserwują na co dzień, bo większość tych środków przeznaczana jest na poprawę infrastruktury komunalnej, głównie drogowej, to te czasem przedłużające się remonty, ale które radykalnie zmieniają ład, przestrzeń, funkcjonalność układów komunikacyjnych w naszym mieście, to tego nie da się nie zauważyć. I oczywiście są osoby, które twierdzą, że to są wyrzucane pieniądze w błoto, że gmina, kiedy musi dokładać do tego takich inwestycji własne środki, a tak najczęściej jest, emituje obligacje i zadłuża się, to nie da się realizować programu inwestycyjnego o wartości ponad sto milionów bez środków własnych, które pożycza się od banków. Natomiast wiemy o tym, że znaczna część tych inwestycji obniża koszty później funkcjonowania, bo nie, nie wydajemy na remonty dróg, bo one są wyremontowane. Obniżamy opłaty za energię elektryczną, bo zmieniamy lampy na LEDowe i tak dalej. Termomodernizujemy obiekty użyteczności publicznej, więc jest mniejsze zużycie energii elektrycznej, cieplnej i dzięki temu my na przyszłe lata ograniczamy koszty funkcjonowania gminy, zatem pojawia się przestrzeń na spłatę zadłużenia, które za-, zaciągamy dzisiaj. Natomiast ktoś, kto tego nie rozumie albo nie chce rozumieć, no to manipulując tylko samą kwotą długu, nie odnosząc się do wartości całego budżetu, no to można powiedzieć, że no mija się z prawdą.
Ale każdy, kto śledzi budżet i te wszystkie inwestycje i pozyskiwane środki unijne, wie doskonale, że zostało nam raptem może pięć siedem lat na to, żeby takie dofinansowania otrzymywać.
To dość odważna i taka optymistyczna teza, którą pan redaktor wygłosił, bo trzeba pamiętać, że obecna perspektywa programowa Unii Europejskiej obejmuje okres dwa dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego siódmego. Więc biorąc pod uwagę, że jesteśmy w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, patrząc tylko w kalendarz, został nam ten i przyszły rok. Natomiast obecna perspektywa programowa ma tak zwaną zasadę N plus trzy, czyli jeszcze do dwa tysiące trzydziestego roku środki z obecnej perspektywy będą mogły być rozdawane w konkursach, czy na tak zwanych dogrywkach. Po cichu liczę na to, że jeszcze kilka konkursów będzie. Natomiast no, już to nie będą na taką falę, na taką lawinę, która teraz zeszła w dwudziestym piątym i dwudziestym czwartym roku, już takich środków nie będzie. My oczywiście będziemy aktywni, będziemy aplikować, ale tak jak pan Radek tak powiedział, cztery pięć lat będziemy już uruchamiać nową perspektywę programową dwa tysiące, od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i tam z pewnością środków na poprawę infrastruktury technicznej, komunalnej będzie jeszcze mniej. Tam będą głównie środki na sprawy związane z ochroną środowiska, na, e, nad innowacyjnością, nad badaniem plus rozwój, e, więc e, takich środków na infrastrukturę komunalną zdecydowanie będzie mniej, będzie trudniej. Stąd też będzie też na pewno oddech na to, żeby obecne zadłużenie, które jest zaciągane po to, żeby realizować potrzebne inwestycje, będzie czas na to, żeby po prostu złapać trochę oddechu.
Każdy, kto mieszka w Bielawie albo przyjeżdża tutaj, widzi praktycznie na każdym kroku to, o czym Pan powiedział. Drogi najbardziej są widoczne, ponieważ bardzo często są zamknięte, a i trzeba je objeżdżać, ale też na terenie Bielawy jest wiele inwestycji, choćby w infrastrukturę komunalną, mówię tutaj o rewitalizacji budynków komunalnych, budowa nowych budynków w systemie T B S u i tutaj Panu się też udało pozyskać sto procent dofinansowania na budowę, wykorzystując tą ustawę powodziową.
No tutaj trzeba powiedzieć, że udaje się właśnie niektóre projekty realizować ze stuprocentowym wkładem środków zewnętrznych, jak właśnie budynek T B S-u czterdziestolokalowy, który powstaje przy ulicy Techników, jak chociażby przebudowa kompleksowa gminnego odcinka ulicy Wolności w Bielawie. To zadanie jest również finansowane w stu procentach ze środków budżetu państwa. I jeszcze kilka projektów mógłbym wymienić. Natomiast no, trzeba mieć też świadomość, że no, gmina angażuje własne środki, wiedząc, że poprawa, poprawia jakość życia, komfort y, funkcjonowania dla mieszkańców y, Bielawy, ale też dla e, turystów, którzy coraz liczniej odwiedzają nasze miasto. Stąd też y, z pełnym przekonaniem realizujemy program rozwoju miasta, program inwestycji e, i zdobywania środków zewnętrznych.
Niedługo otwarta zostanie nowa hala Olimpia.
Tak, obiekt został wybudowany w ubiegłym roku. trzydziestego grudnia nastąpił odbiór robót techniczny, natomiast w tej chwili trwają procedury formalne. Państwowy Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego toczy procedury odbiorowe.
Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości otrzymamy zgodę na użytkowanie tego obiektu. Planujemy zrobić uroczyste otwarcie hali i oddanie do użytkowania. Myślę, że to wszystko nastąpi w lutym tego roku.
Bardzo zmienia się teren kempingu Sudety, począwszy od samego kempingu poprzez molo i nasz most na wyspę, który powiedzmy kilka lat temu niby był remontowany, ale wiemy, jak to było zrobione. Poprzedni burmistrzowie dostali zarzuty prokuratorskie za to, że ta inwestycja nie została zrobiona. Tutaj dzięki pozyskaniu również powodziówek udało się ten, tą inwestycję, udaje się tą inwestycję realizować. Kiedy zakończenie?
Tu trzeba powiedzieć, że działania wokół Jeziora Bielawskiego i wokół kempingu Sudety są wielotorowe, wielowątkowe, bo z jednej strony jest to infrastruktura, jak sam pan redaktor zauważył, to jest pomost, to jest samo pole kempingowe, ale to także boiska do gry w koszykówkę, ścianka do gry w tenisa. W tym roku rozpoczęliśmy przebudowę drogi wewnątrz kempingu, tej drogi szutrowej. Całe zadanie jest warte ponad pięć milionów złotych. Tu również udało się dostać dotację z Unii Europejskiej. Modernizujemy korty przy ulicy Plażowej, powstanie Dolnośląski Park do gry w tenisa. Zrobiliśmy ścieżkę pieszo-rowerową po koronie jeziora i jeszcze szereg innych przedsięwzięć, które mają podnosić atrakcyjność tego miejsca. Przypomnę, że w ubiegłym roku też w grudniu zakończono rewitalizację pierwszego etapu kolei sowiogórskiej na odcinku od Bielawy Zachodniej do przystanku przy ulicy Sowiej. Jeden z przystanków będzie mieścił się właśnie przy kempingu Sudety w Bielawie, stąd też otworzy się ten teren jeszcze na turystów, którzy będą dojeżdżać do nas koleją bezpośrednio do tego miejsca atrakcyjności turystycznej. Więc myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie już takim rokiem, w którym my zaczniemy konsumować to, co budowaliśmy przez ostatnie lata. Po cichu liczę, że jeżeli pogoda dopisze, bo to też jest istotne, że rok będzie rekordowym, jeśli chodzi o przychody, o zyski z działalności kempingu Sudety. I to znów jakby pokaże, że polityka inwestycyjna, owszem wyrażona wielomilionowymi nakładami i też wkładem własnym wielomilionowym, spowoduje, że gmina będzie osiągać przychody, których nigdy wcześniej nie osiągała i te przychody w przyszłości będą, będą dawały potencjał do spłaty zaciągniętego zadłużenia.
Co roku w Parku Miejskim lodowisko było wypożyczane. W końcu ten sezon to jest lodowisko, które gmina zakupiła przy dużym wsparciu środków zewnętrznych.
I tu znowu kolejne działanie, które oczywiście nadrzędnym celem jest podniesienie atrakcyjności parku miejskiego, atrakcyjności spędzania wolnego czasu na terenie Bielawy, nie tylko dla samych mieszkańców naszego miasta, ale także dla licznie odwiedzających je turystów.
Dotychczas przez trzy lata testowaliśmy atrakcyjność tej formy wypoczynku w zimie. Wynajmowaliśmy od firmy zewnętrznej całą technikę, jeśli chodzi o mrożenie lodu, o bandy i o utworzenie lodowiska plenerowego. Kosztowało nas to za sezon sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. W ubiegłym roku pojawił się pilotażowy program Ministerstwa Sportu i Turystyki, w ramach którego można było zakupić komplet wyposażenia łącznie z tak specjalistycznym sprzętem, który nazywa się rolba, czyli do czyszczenia tafli lodu, do rozkładania cienkiej warstwy, tak żeby jakość tej nawierzchni była niemal doskonała. I postanowiliśmy złożyć wniosek o dofinansowanie na zakup lodowiska właśnie z, z oprzyrządowaniem, które będzie o pięćdziesiąt procent miało większą powierzchnię niż, do, niż dotychczasowe. I w wyniku przeprowadzonego przetargu cała wartość zadania kosztowała osiemset tysięcy złotych, z czego czterysta tysięcy pochodziło z budżetu państwa, pięćdziesiąt procent. Pozostałe czterysta tysięcy wyłożyła gmina z własnych środków, więc można powiedzieć, że kwota, którą przeznaczylibyśmy przez kolejne trzy lata na wynajem obcego lodowiska, została dołożona do tej inwestycji i dziś mamy swoje lodowisko. Ale co ciekawe, biorąc pod uwagę fakt, że my już w tej chwili nie płacimy za wynajem, nadwyżka przychodów z tytułu sprzedaży biletów nad kosztami generuje również nadwyżkę. W tej chwili zamykamy rachunkowo grudzień, po dwudziestym danego dnia miesiąca zamyka się miesiąc poprzedni, czyli grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty zamkniemy na dniach. I wygląda na to, że to będzie kilkadziesiąt tysięcy złotych nadwyżki, zysku. Więc można się spodziewać, że w ciągu dwóch lat, czyli tego i przyszłego roku, my ten wkład do lodowiska spłacimy i w, w trzecim roku ta działalność zacznie przynosić już czysty zysk dla gminy, choć oczywiście podkreślam, nie jest to nadrzędnym celem. Nadrzędnym celem jest spędzanie czasu na wolnym powietrzu, rekreacja, sport, wypoczynek, w myśl zasady w zdrowym ciele, zdrowy duch.
W ubiegłym roku gmina Bielawa realizowała kilkadziesiąt projektów inwestycyjnych. Trudno je wszystkie wymienić, ale to też nie jest tak, że te projekty kończą się trzydziestego pierwszego grudnia, tylko one przechodzą na nowy rok, ale też wiem, że w listopadzie czy w grudniu składali Państwo kolejne projekty na ten rok, te najważniejsze.
Jest ich dość sporo, bo tak jak pan redaktor zauważył, zbierając żniwo dotacji, my myślimy o, o sianiu kolejnych projektów. I takich kilka jest złożonych, jest w trakcie oceny. Jeden z wniosków mówi o dalszym zagospodarowaniu terenów wokół Jeziora Bielawskiego.
Są złożone dwa projekty na przebudowę dróg gminnych, są złożone dwa projekty na rozwój mikro, małej przedsiębiorczości poprzez tworzenie inkubatorów przedsiębiorczości i szereg innych mniejszych projektów, które będą no, poprawiać funkcjonowanie w naszym mieście. A także jest kilka obiektów użyteczności publicznej zgłoszonych do programów termomodernizacyjnych, w tym pływalnia miejska Aquarius, gdzie chcemy bardzo kompleksowo podejść do tego przedsięwzięcia. Szacowany budżet zadania to jest kilkanaście milionów złotych, więc jeżeli uda nam się zdobyć dotację, pływalnia Aquarius przejdzie no, dużą metamorfozę. Pracujemy nad tym, aby nie tylko odrestaurować ten obiekt, ale nadać mu nowy blask, nowe funkcje. Mam nadzieję, że niebawem będziemy mogli informować o szczegółach. Czekamy na rozstrzygnięcia konkursowe.
Wiemy też, że będzie remontowana droga Korczaka, ulica Korczaka.
To prawda, po różnych trudach i znojach udało się finalnie zdobyć nam dofinansowanie w ramach usuwania skutków powodzi w ubiegłym roku. Kwota ponad półtora miliona złotych. Jesteśmy po rozstrzygnięciach przetargowych w ubiegłym tygodniu. Łączna wartość zadania to jest trzy miliony dziewięćset tysięcy, więc no, trzeba będzie pozostałe środki wysupłać z własnej kasy. Stąd też już na sesji styczniowej planujemy zwiększenie deficytu budżetu, bo uważam, że warto dołożyć do tej kwoty pozyskane środki własne, ponieważ ulica Korczaka, nie oszukujmy się, jest ulicą peryferyjną, jeśli chodzi o układ komunikacyjny miasta, powiatu, województwa i na nią będzie bardzo trudno zdobyć dofinansowanie z innego źródła, więc jeżeli nie skorzystamy teraz z tej dotacji, no nie chcąc się na przykład zadłużać, to później to zadanie zostanie do zrobienia z własnych środków. Więc proponujemy radnym w tej chwili na sesji, która odbędzie się w środę, zwiększenie deficytu, zabezpieczenie środków własnych i wykonanie prac modernizacyjnych, przebudowy w zasadzie kompleksowej w bieżącym roku.
Chciałem też porozmawiać na temat budżetu i tej kondycji. Jak ten budżet wygląda na ten rok?
No, trzeba powiedzieć, że projekt, który został uchwalony w grudniu ubiegłego roku, na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, w pierwotnej swojej wersji zakładał w ogóle nadwyżkę finansową. Natomiast z racji tego, że zostało nam trochę wolnych środków z poprzedniego roku, kilka milionów złotych, i one będą wprowadzone do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, to pojawiło się pojęcie deficytu budżetowego już w uchwale, która została przyjęta. Natomiast żebyście Państwo nie mylili pojęcia deficytu z długiem, bo deficyt to jest różnica e, dochodów budżetu z wydatkami. I z racji tego, że mieliśmy wolne środki, my wykonamy więcej wydatków niż mieliśmy dochodów, stąd też te wolne środki z roku poprzedniego mają taką nazwę deficytu. I ta kwota to jest około trzech milionów złotych, więc rok otwiera się bardzo pozytywnie, bardzo optymistycznie. Tak jak powiedziałem, pierwsza sesja styczniowa wymusza na nas y, zabezpieczenie wkładu własnego do kilku projektów, stąd też pokażemy na ten moment deficyt. A czy on się skończy zwiększeniem zadłużenia w, pod koniec tego roku, czy też nie, pokaże dany rok, bo my w ciągu dan- każdego roku budżetowego realizujemy bardzo aktywną politykę e, zarządzania finansami e, naszej gminy i udaje się zdobywać środki z innych źródeł, które pozwalają uwalniać nam nasze własne środki, na przykład na realizację zadań związanych z polityką społeczną, z polityką senioralną, z polityką edukacyjną i dzięki temu, że zdobywamy środki zewnętrzne, nie wydajemy własnych środków, stąd też możemy później zmniejszać ten deficyt pod koniec roku. Także otwarcie jest takie, ponieważ na początku roku trudno jest sprognozować, co się uda. Niemniej przed nami jeszcze pełne jedenaście miesięcy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jestem przekonany, że one będą nie mniej owocne niż w latach poprzednich.
Nawiążę jeszcze do remontowanej drogi ulicy Żeromskiego. W końcu udało się tą drogę całą wyremontować. To trwało kilka lat, ale chciałbym też przypomnieć, że to kiedyś była droga wojewódzka. Poprzedni burmistrz zamienił te drogi, czyli obwodnicę Bielawy oddał. No i przez te ostatnie lata, gdzie pan zarządza miastem, musiał pan odcinki po kolei realizować, no też z własnych środków i z pozyskanych, ale w rezultacie z samego budżetu gminy ile zostało wydanych? Moim zdaniem niepotrzebnie pieniędzy.
No, sytuacja wygląda tak, że faktycznie y, mój poprzednik dokonał zamiany z samorządem województwa dolnośląskiego, oddając dwa odcinki obwodnicy, czyli tej, tą starą część i tą nowo wybudowaną, o łącznej wartości, już mówię bardzo dookoła, dwadzieścia milionów złotych, a w zamian przejęta przez gminę została ulica Żeromskiego w całej swojej długości, czyli od ulicy Dzierżoniowskiej aż do ulicy Henryka Sienkiewicza, w, no, w stanie technicznym dalekim od ideału. I my podczas mojej obecnej i poprzedniej kadencji wydaliśmy w naprawę tej drogi w sumie również około dwudziestu milionów złotych. Myślę, że jakieś sześćdziesiąt procent pochodziło ze środków zewnętrznych, a czterdzieści procent z własnych, czyli około osiem milionów złotych własnych środków e, włożyliśmy w przebudowę tej, tych dróg. Oczywiście radykalnie poprawiając parametry użytkowe, e, budując nowe miejsca postojowe, wymieniając oświetlenie, tak bardzo ofensywnie można powiedzieć ta modernizacja przychodziła. E, Natomiast e, można było się spodziewać, że województwo najpierw wyremontuje tą drogę z własnych środków, a później się zamieni. No ale tak to zostało zrobione, no z faktami się nie dyskutuje, więc podjęliśmy się trudu zdobywania środków zewnętrznych i co najważniejsze, na każdy odcinek taka dotacja została zdobyta. Dodam jeszcze, bo pojawiają się też zapytania o odcinek poniżej ronda Włókniarzy. Ten wniosek został złożony w ubiegłorocznej edycji Funduszu Dróg Samorządowych, odcinek od Ronda Włókniarzy do ulicy Handlowej. Czekamy na ocenę wniosku, czekamy na wyniki konkursu. Powiem, że dołożyliśmy wszelkich starań, żeby ten wniosek był mocno konkurencyjny i po cichu liczę, że w tym roku również uda się uzyskać dotację i że ten ostatni odcinek no, w złym stanie technicznym również przebudujemy.
To chciałem jeszcze spytać o ulicę Wolności, bo jak wiemy, ten odcinek gminny będzie w całości wyremontowany. Na to udało się panu pozyskać środki zewnętrzne. A jak wygląda sytuacja odcinka drogi powiatowej? Tutaj pan starosta był w naszym studiu i obiecał, że w tym roku zostaną podjęte jakieś działania związane z przeznaczeniem pieniędzy na projekt budowlany.
No, sytuacja wygląda tak, że droga, o której mówimy, ma dwa węzły. Jeden węzeł nazywa się Rondem Bielteksu, a drugi węzeł to jest skrzyżowanie dróg przy sklepie Netto przy Pałacu Sandreckich. To jest ulica Bohaterów Getta, która jest drogą powiatową, i ulica Wolności właśnie w dół w stronę Ronda Bielteksu jest również drogą powiatową. Natomiast ulica Wolności, która biegnie w stronę Rynku Bielawskiego i druga w stronę parku, to są drogi gminne. Więc jest to taka krzyżówka dwóch dróg powiatowych, dwóch dróg gminnych i zgodnie z, rozporząd- z rozporządzeniem i z ustawą przede wszystkim o drogach publicznych za e, zarządzanie skrzyżowaniem d- d- dróg o różnych kategoriach odpowiada zarządca wyższej kategorii. No w tym przypadku, skoro są dwie drogi powiatowe, zgodnie z przepisami, zarządzanie tym skrzyżowaniem należy do powiatu. Natomiast gmina, przygotowując projekt przebudowy swojej części gminnej, uznaliśmy, że z, zaproponujemy przebudowę tego skrzyżowania, bo jednak dwie drogi gminne wpadają w to skrzyżowanie i zaproponowaliśmy rozwiązanie poprzez przebudowę tego skrzyżowania na rondo. W wyniku postępowania przetargowego, które było ogłoszone na gminny odcinek ulicy Wolności, objęte zostało także rondo. I finalnie z rachunków wychodziło, że przebudowa skrzyżowania ma kosztować około trzech milionów złotych. Stąd też zwróciłem się do władz powiatu z propozycją, żeby solidarnie pół na pół sfinansować ten fragment inwestycji pod półtora miliona. Natomiast no, w odpowiedzi, nie, nie wdając się w szczegóły, nie uzyskało, nie, nie, nie uzyskało akceptacji to rozwiązanie i na dzisiaj temat, no można powiedzieć, taki został rozmyty. Nie ma odpowiedzi na tak, nie ma odpowiedzi takiej wprost na nie. Natomiast poprzez szeroką dyskusję na sesji Rady Powiatu, która była toczona przez trzy kolejne posiedzenia w październiku, w listopadzie i w grudniu, finalnie władze powiatu zdecydowały o zabezpieczeniu środków na wykonanie projektu przebudowy powiatowego odcinka ulicy Wolności. I tu muszę powiedzieć, że ku pozytywnemu takiemu zaskoczeniu Zarząd Dróg Powiatowych podjął już czynności. W ubiegłym tygodniu rozpoczę-, jakby zorganizowaliśmy spotkanie na terenie gminy, w trakcie którego rozmawialiśmy o tym bardzo na roboczo, bardzo merytorycznie, jak tę drogę powiatową wpiąć w układ komunikacyjny dróg gminnych, bo my, wykonując szereg remontów, narzucamy pewien standard i pewną funkcjonalność w gminie. I na moment tego roboczego spotkania wygląda na to, że jest bardzo tak pozytywnie w takim konsensusie współpraca. Natomiast oczywiście specyfikacja istotnych warunków zamówienia, bo o, o tym rozmawialiśmy, no wymaga zatwierdzenia osób zarządzających powiatem. Mam nadzieję, że to, co zostało wypracowane przez no, zespół fachowców od dróg, zyska aprobatę władz powiatu i że przynajmniej projektowanie to no, części technicznej, budowlanej się rozpocznie. Z doświadczenia wiem, że zajmie to pewnie z osiemnastu nawet do dwudziestu czterech miesięcy, bo to jest długi odcinek, skomplikowany, jeśli chodzi o infrastrukturę podziemną, więc pewnie co najmniej półtora roku to zajmie. Zatem jeżeli uda się uzyskać dofinansowanie w pierwszym roku po uzyskaniu pozwolenia na budowę, to pewnie będzie to jakiś dwa tysiące dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty rok, więc to nie jest melodia tego roku ani przyszłego, raczej dwa tysiące dwudziesty ósmy, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Natomiast żeby dojść do mety, trzeba zrobić pierwszy, drugi i później kolejne kroki, więc liczę na to, że ten pierwszy krok niebawem zostanie wykonany.
Dziękuję panu dzisiaj za spotkanie i rozmowę w studio. A państwu przypomnę, że państwa i moim gościem był burmistrz Bielawy, doktor Andrzej Hordyj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.